Postaci embargo 16 kwietnia. Jesteśmy gotowi na zupełne odcięcie gazu, jesteśmy gotowi też na odcięcie rosyjskiej ropy. Na obecną chwilę nasze magazyny są napełnione w około 76%. Ten stan się zmienia z minuty na minutę, stąd też w różnych przekazach widzą Państwo komunikaty około 80%. To są wszystko prawdziwe komunikaty, bo ten gaz jest nadal do naszych magazynów zatłaczany. Jednocześnie ostatnie lata i intensywne, konsekwentne działania i nasza polityka inwestycyjna, inwestycje w infrastrukturę, która doprowadziła do możliwości dywersyfikacyjnych, pozwalają nam się czuć po bezpiecznej stronie.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu pana ministra Piotra Naimskiego.
Pani minister, szanowni państwo, Gaz-System realizuje strategię dywersyfikacji, czyli zróżnicowania kierunków i źródeł dostaw gazu do Polski i wariant zakładający odcięcie dostaw rosyjskich był przygotowywany, jest w tej chwili już realizowany. Jest to wariant, w którym wszyscy odbiorcy gazu w Polsce dotychczasowi otrzymają ten surowiec na tym poziomie, na jakim otrzymywali go do tej chwili. Gaz-System dysponuje w tej chwili różnymi wejściami do polskiego systemu przesyłowego. To jest gazoport w Świnoujściu, który został rozbudowany w ostatnim czasie do możliwości przekazywania do naszego kraju 6,5 miliarda metrów sześciennych gazu rocznie. Mamy wejścia z Niemiec, mamy możliwość fizycznego rewersu gazu w gazociągu jamalskim. On w tej chwili jest nieczynny z punktu widzenia wschodniego, dlatego że gaz nie płynie przez Jamał do Niemiec. Gaz płynie do Niemiec przez Nord Stream 1. Gaz-System ma możliwość pozyskania gazu również interkonektorem czeskim, a 1 maja uruchamiamy interkonektor, który połączy terminal w Kłajpedzie, gazoport w Kłajpedzie z Polską, interkonektorem GIPL. Cała seria inwestycji, któreśmy rozpoczęli 6 lat temu, jest kończona w tym roku. 1 października uruchomiony będzie Baltic Pipe, czyli to połączenie, które pozwala przesyłać do Polski gaz z Norwegii. Dzisiaj ukazał się komunikat duńsko-norweski pokazujący na dnie Morza Północnego połączenie Baltic Pipe z norweskim gazociągiem Europipe 2. To zostało dokonane, sprawdzone. Baltic Pipe jest podłączony do północnych sieci norweskich.
Wszystko to razem powoduje, że przesyłowy system gazowy w Polsce jest zrównoważony, zbilansowany, a odbiorcy mogą się czuć bezpiecznie. To jest oczywiście punkt zwrotny. To jest punkt zwrotny, który został przyspieszony przez Rosjan w dniu dzisiejszym, ale oczywiście my planowaliśmy, że z końcem grudnia tego roku odetniemy się od tych rosyjskich dostaw wraz z wyczerpaniem długoterminowego kontraktu jamalskiego. Rosjanie to przyspieszają. Damy sobie z tym radę, będziemy oddawali sukcesywnie konieczne inwestycje w tym roku. W czwartym kwartale, w grudniu tego roku będziemy mogli powiedzieć, że strategia dywersyfikacji dostaw gazu do Polski została zrealizowana.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Przechodzimy do pytań. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Halo, halo. Michał Boryń, Polska Agencja Prasowa. Ja mam kilka pytań. Po pierwsze, mogliby Państwo przypomnieć, ile gazu płynęło w ramach kontraktu Jamałem do Polski, w kontrakcie z Gazpromem? Pani minister, pani powiedziała, że magazyny są wypełnione w około 80%. Na ile to starczy, jeżeli byśmy nie pozyskiwali gazu tak z innych kierunków? I chciałem się też zapytać, czy w miarę szybko na przykład uruchomimy zakupy na przykład gazu z Niemiec, żeby zapełnić tą lukę gazu rosyjskiego. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o ilość gazu uzyskiwanego z jamalskiego kontraktu, to jest około 9 miliardów metrów sześciennych gazu w skali rocznej, z czego niecałe 3 miliardy były dostarczane przez gazociąg jamalski, a pozostałe ilości, mniej więcej 2/3, przez przejścia interkonektorowe, gazociągowe na granicy ukraińskiej i białoruskiej. Wszystkie te punkty zostały przez Gazprom wyzerowane. W związku z tym ten kontrakt nie jest realizowany. Będzie zastąpiony poprzez te możliwości techniczne, o których mówiłem przed chwilą. Gaz-System przygotował sieć przesyłową gazową w takim stopniu, że wszystkie nasze potrzeby mogą być zrealizowane z innych kierunków. PGNiG jest naszą firmą, która zapewnia kontrakty gazowe.
Również swoją produkcję ma na Morzu Północnym. Ten gaz będzie przesyłany do Polski i będą też oczywiście zakupy na rynku europejskim. To jest rynek w dużej mierze niemiecki, ale on jest dużo szerszy niż niemiecki. To jest rynek europejski i PGNiG ten gaz ma z tamtej strony dla naszych potrzeb zapewniać. Jest do tego przygotowany. Można powiedzieć, że i w tym zakresie dzisiejsza sytuacja, ona zmienia otoczenie, ale nie zmienia położenia odbiorców gazu w Polsce.
Jeszcze odpowiadając na Pana pytanie odnośnie magazynowania, może kilka zdań na temat w ogóle samego magazynowania i jeszcze kilka danych dla porównania. Rzeczywiście jesteśmy w sytuacji napełnienia magazynu około 80%. Dla porównania w poprzednim roku to było 39%. Jednocześnie Niemcy mają magazyny około 33%, w tym te rosyjskie magazyny pełne, puste, a cała Unia Europejska na poziomie 31%. Mamy obowiązek magazynowania i zawsze przed rozpoczęciem sezonu jesienno-zimowego, czyli sezonu grzewczego, te nasze magazyny są pełne i gotowe do ewentualnego uruchomienia. I na dzień dzisiejszy nie widzimy żadnej potrzeby, żeby z tych magazynów korzystać. Co więcej, będziemy się starali te magazyny nadal uzupełniać do pełnego poziomu, tych 99%, które można uzupełnić. Magazyny uruchamia się w momencie, kiedy nie ma dostaw. Takiej sytuacji nie ma. Samo LNG, tu może warto wspomnieć, w tym miesiącu padnie rekord miesięczny, 6 gazowców. 15 rok, jedna dostawa, 16, 9 dostaw, 17, 14 dostaw, 18, 23, 19, 31, 20, 35, 21, 35, 22, 50 dostaw. I te dostawy nadal płyną, kontrakty są zabezpieczone, więc samo LNG zabezpiecza nam już rynek w sposób wystarczający. Stąd też nie możemy mówić o takiej sytuacji, że nie mamy dostaw. Te dostawy zabezpieczają te bieżące potrzeby i bieżące zużycie. W sytuacji jakiegoś braku bilansu pomiędzy zapotrzebowaniem a dostawami magazyny mogą być używane, czy w sytuacji kompletnego braku dostaw. Na dzisiaj zupełnie nie jesteśmy w takiej sytuacji. Zarówno te kontrakty krótkoterminowe, długoterminowe, jak i dostawy LNG do Polski płyną. Mówimy o zabezpieczeniu magazynów, żeby też pokazać, jak się przygotowywaliśmy. W porównaniu do tych 39% z poprzedniego roku mamy bardzo wysoki poziom napełnienia. Natomiast na dzień dzisiejszy, patrząc jeszcze na pogodę za oknem i na to, że jesteśmy już po sezonie grzewczym w minimalnym stopniu, teraz to grzanie się odbywa. W PGNiG-u Termice dzisiaj byłam około 50%.
tego zimowego zapotrzebowania. Więc jesteśmy absolutnie po bezpiecznej stronie. Magazyny mamy, natomiast bardziej je na dzisiaj napełniamy, niż zamierzamy ich używać. Stąd też nie mówimy o takim scenariuszu, na ile dni wystarczy, gdybyśmy wykorzystali zupełnie z magazynów, bo takiego scenariusza na dzisiaj nie ma. Samo LNG zapewnia nam już duży poziom dostaw.
Następne pytanie, bardzo proszę.
Bartłomiej Sawicki, Rzeczpospolita. Ja mam takie pytanie. Po pierwsze, czy inne kraje, takie jak Niemcy, z którego kierunku będziemy także importować ten gaz do końca tego roku, także dostały podobne zawiadomienia. Rozmawiała pani minister dzisiaj z panem kanclerzem Habeckiem. Czy ta kwestia dotycząca wstrzymania dostaw także dla Niemców była poruszana podczas rozmów? I chciałem jeszcze pana ministra zapytać, czy uważa pan, panie ministrze, że to jest w takim razie powód, żeby skierować sprawę do sądu? No bo jeśli Gazprom łamie warunki umowy z PGNiG-iem, czy to nie jest element tego, żeby warto zaskarżyć Gazprom do sądu? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o pozostałe państwa, oczywiście korespondencja pomiędzy spółkami a Gazpromem jest to tajemnica handlowa. My do tych dokumentów nie mamy dostępu, ale oczywiście ukaz, dekret jest informacją publiczną i wszyscy mamy do niego dostęp i dyskusje w ramach Unii Europejskiej w różnych formatach na temat zachowań państw europejskich wobec tego dekretu były. Komisja Europejska zalecała solidarność i niestosowanie się do tego nakazu, ukazu płatności w rublach. Jednocześnie te państwa, z którymi prowadziliśmy rozmowy, deklarowały, że też nie będą się do tego ukazu stosowały. Na dzień dzisiejszy nie mamy od nikogo informacji, że otrzymał podobny komunikat i też nie widzimy podobnych komunikatów giełdowych po stronie poszczególnych państw czy poszczególnych spółek.
Mamy natomiast informację z Litwy. Litwa też przestała otrzymywać dostawy rosyjskiego gazu. Na Litwie czynny jest w Kłajpedzie pływający statek regazyfikujący, który zapewnia Litwie dostawy, ale również jest tak, że może być źródłem gazu dla nas, dla Polski. Tak jak wspomniałem, ten interkonektor polsko-litewski, on 1 maja będzie oddany do użytku. Jeżeli chodzi o drogę sądową, o dochodzenie roszczeń wobec strony rosyjskiej przez PGNiG, to oczywiście jest otwarta kwestia. To zdarzenie Dzisiejsze, jutrzejsze będzie badane przez prawników. Jeżeli tylko się okaże, że to nie jest działanie niezależne od spółki dostarczającej gaz, tylko jest to po prostu złamanie kontraktu, to jest to oczywiście materia do skarżenia, do arbitrażu i do sądów.
Proszę o następne pytanie.
Tomasz Zielenkiewicz, Polskie Radio. Czy są szacunki odnośnie tego, jak może wpłynąć ta sytuacja na ceny gazu w najbliższych miesiącach, w najbliższych latach? I panie ministrze, czy też nie należy podkreślić tego, że to jest też rodzaj wrogiego politycznego aktu, prócz tego, że jest to oczywiście kwestia umowy, tak jak państwo zauważyli, byliśmy do tego przygotowani, ale jest to też wrogi polityczny akt w naszym kierunku w związku z niedotrzymaniem kontraktu.
Rynek gazu w Europie został zmasakrowany przez manipulacje ze strony Gazpromu w czwartym kwartale zeszłego roku. Gazprom, wstrzymując dostawy ponad to, co było minimalnie nakazane kontraktami długoterminowymi do odbiorców w zachodniej Europie, spowodował, że zabrakło gazu na europejskim rynku. To spowodowało te astronomiczne wzrosty cen. Dochodziło do dziesięciokrotnych wzrostów cen w stosunku do tego, co było jeszcze w lecie zeszłego roku. To zaburzenie rynkowe, które Gazprom wykorzystywał dla różnego rodzaju presji, na przykład starając się wymusić zgodę na uruchomienie drugiego Nord Streamu pod Bałtykiem. Na szczęście okazało się to jak do dzisiaj nieskuteczne. Otóż te wahania cenowe na rynku, one mają miejsce, one uderzają. One oczywiście uderzają w tych, którzy muszą gaz kupować. To jest po pierwsze nieprzewidywalne, po drugie cena gazu wzrosła rzeczywiście. Dzisiaj jest niżej niż było w tych najgorszych okresach jeszcze 3 miesiące temu czy 2 miesiące temu, ale wojna na Ukrainie oczywiście jest czynnikiem, który znowu zakłóca całą tę rynkową sytuację, jeżeli chodzi o gaz w Europie. Zatrzymanie dostaw do Polski prawdopodobnie też będzie miało wpływ na rynek europejski. Ten rynek się ustabilizuje w momencie, kiedy odbiorcy europejscy będą mieli możliwość dostarczenia do Europy spoza Rosji takich ilości gazu, które w tej chwili są przez Rosję posyłane. To jest kwestia wykorzystania w pełni gazoportów w zachodniej Europie, to jest kwestia dobudowania pewnych elementów gazociągów, żeby to wszystko mogło dotrzeć do odbiorców i to zabierze No, jakiś czas, prawdopodobnie około 2 lat i można się spodziewać w tym okresie przejściowym perturbacji na rynku. My nie jesteśmy w stanie w tej chwili określić, jak duże będą te perturbacje i będziemy musieli reagować zależnie od okoliczności. Tak to po prostu jest, reagujemy, bo przecież te osłony dla odbiorców w Polsce, one były przez rząd wprowadzane już przed wojną na Ukrainie, właśnie w związku z kryzysem na rynku gazowym europejskim. Ta polityka będzie kontynuowana.
Myślę, że warto dodać, że ochrona taryfowa, to będzie legislacja naszego ministerstwa w najbliższych dniach, zostanie przedłużona do 2027 roku dla całego pakietu odbiorców, który był komunikowany w styczniu tego roku na ten rok, czyli zarówno osoby indywidualne, jak i spółdzielnie, wspólnoty mieszkaniowe, wszystkie podmioty prowadzące działalność pożytku publicznego, szkoły, przedszkola, szpitale i cała ta długa lista, która pojawiła się w ustawie styczniowej. Wydłużymy ochronę taryfową do 2027 roku.
Dobry wieczór, Roch Kowalski, RMF FM. Chciałem doprecyzować, bo Państwo mówią, że od jutra ten gaz przestanie płynąć w ramach kontraktu jamalskiego, ale media informowały, że te dostawy zakończyły się już dzisiaj nad ranem, więc kiedy realnie ten gaz przestał płynąć do Polski?
Widzi pan redaktor, tak to jest z mediami. One czasem antycypują rzeczywistość i nie są do końca precyzyjne.
Czasem też mówią o rzeczywistości, o której Państwo nie chcą mówić.
Otóż doba gazowa kończy się o godzinie 6 rano jutro, a doba kontraktowa, tutaj uchylę rąbka z kontraktu jamalskiego, kończy się o godzinie 8 rano.
Czyli?
Czyli jutro rano.
Ale dzisiaj o 6 czy o 8?
Jutro rano.
A dzisiaj płynął ten gaz w ramach kontraktu jamalskiego do Polski? Był jakikolwiek przepływ, tak?
Tak. Tak.
Dobrze, to jeszcze mam drugie pytanie dotyczące instrukcji, która miała się pojawić wewnątrz Unii Europejskiej, dotyczącej tego, jak obejść ten zakaz, nakaz właściwie płacenia w rublach. Premier mówił, że Polska mogłaby z tego mechanizmu skorzystać i jakbyśmy mogli powiedzieć, na czym polega ten mechanizm i czy rzeczywiście w tej sytuacji on jeszcze mógłby zostać wykorzystany. Dziękuję.
To jest mechanizm, który Rosjanie podsunęli, który de facto zakładał pośrednictwo Gazprombanku w tych płatnościach i ten mechanizm był proponowany po to, żeby faktycznie rzecz biorąc zrobić zamieszanie i niektórych odbiorców w Europie zmusić do tego, by z niego skorzystali. PGNiG nie skorzystał.
I w rządzie naszym postanowiliśmy, że z niego nie skorzystamy.
Ale premier mówił, że właściwie możemy z tego skorzystać.
Może doprecyzuję, zarówno na poziomie Komisji Europejskiej, jak i na poziomie rządu nie było komunikatu, że będziemy korzystać z tego mechanizmu. To, co premier mówił, że będziemy śledzić i stosować się do komunikatów Komisji Europejskiej w takim zakresie, w jakim Komisja będzie interpretowała, czy przyjęte rozwiązanie interweniują w sankcje, łamią sankcje, czy też nie. Komunikat Komisji Europejskiej był dosyć ogólny, bo też państwa prawdopodobnie dostały, nie wiemy jakie, być może różne informacje od Gazpromu. Na pewno wspólny był ukaz i co do ukazu te wytyczne Komisji Europejskiej się pojawiły, jednoznacznie wskazując, on został ponowiony wczoraj przez Komisję Europejską. Wczoraj też rozmawiałam o tym z panią komisarz Kadri Simson. Ten komunikat jasno mówił, że jest to naruszenie sankcji, też zgodnie z tą linią zachował się PGNiG, ale też zgodnie z kontraktem, który ma bez względu na wytyczne.
Dekret Putina ma charakter ultimatum i nie przyjmujemy ultimatum.
Dzień dobry, Małgorzata Mielcarek, TVN24. Ja chciałabym tylko doprecyzować, bo Państwo wspomnieli, że to 9 miliardów metrów sześciennych pochodziło z Rosji i dokładnie jaka jest to część całego zapotrzebowania Polski, jeśli chodzi o na gaz i jak to się teraz rozłoży na te pozostałe źródła, o których Państwo wspomnieli, że one będą w stanie to jakoś zrekompensować. Ale też chciałabym dopytać, na jaki czas te 80% wypełnienia magazynów by wystarczyło, żeby nas zabezpieczyć?
9 miliardów metrów sześciennych to jest mniej niż połowa, ale to jest dużo, dlatego że zużycie gazu w Polsce jest około 20 miliardów metrów sześciennych. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości dostarczenia do Polski gazu, to mamy w tej chwili, dzisiaj, prawda, mamy 6,5, mówię w skali rocznej, co oczywiście się przekłada na miesiące i kwartał, każdy to pewnie może przeliczyć. 6,5 miliarda metrów sześciennych to jest gazoport w Świnoujściu, 5,5 miliarda mniej więcej metrów sześciennych to jest rewers fizyczny na gazociągu jamalskim, 1,5 miliarda to jest kolejne wejście ze strony niemieckiej. 1 maja uruchamiamy GIPL i to jest 2,5 miliarda metrów sześciennych. Mamy też połączenie z Czechami, mniej więcej około 1,5 miliarda metrów sześciennych gazu możemy stamtąd pozyskiwać. W najbliższym czasie będzie uruchomiony interkonektor ze Słowacją, który ma możliwość przesyłania 5 do 6 miliardów metrów sześciennych gazu. To się wszystko stanie w lecie tego roku. Zatem jeżeli chodzi o możliwości wejścia do systemu, one w pełni pokrywają te zapotrzebowanie, które było pokrywane ze wschodu. Natomiast jeżeli chodzi o kontrakty, to nie będę się wypowiadał. To jest kwestia rzeczywiście kontraktów i PGNiG-u, ale jesteśmy bezpieczni.
A o to 80%, jakbyśmy mogli oszacować, na jak długo by to wystarczyło?
Ja myślę, że ja wrócę do tej odpowiedzi, której udzieliłam, bo wydaje się, że nie zostałam zrozumiana, chyba że pani nie było w czasie udzielania odpowiedzi.
Magazyny?
Nie ma w ogóle założenia, że magazyny będą szczerpywane. Magazyny szczerpujemy w momencie, kiedy nie ma żadnych dostaw. Na dzień dzisiejszy dostawy są, zarówno terminal LNG, jak i te wszystkie wejścia, o których pan minister wspomniał. Więc bardziej mamy strategię dalszego napełniania magazynów z nadwyżek niż szczerpywania magazynów. Tylko w sytuacji zatrzymania wszelkich dostaw, czy jakiejś zupełnej katastrofy wszystkich wejść, której nie przewidujemy, wtedy dopiero dochodzi do szczerpywania magazynów.
Pojemność magazynów w Polsce to jest 3,5 miliarda metrów sześciennych gazu i one, będąc zapełnione w 90 kilku procentach, a będziemy dążyli do tego, żeby one były tak zapełnione, one służą w sytuacjach normalnych, niekryzysowych, bo tak czy owak mamy przecież sytuację kryzysową, mamy wojnę na Ukrainie, prawda? Ale w sytuacjach niekryzysowych magazyny w dużym stopniu służą do tego, by móc gromadzić gaz wtedy, kiedy jest mniejsze zapotrzebowanie, a to jest okres letni, i mieć go więcej w kraju, kiedy zapotrzebowanie na gaz jest większe, czyli w zimie. I to jest taka sezonowa rola, praca magazynów. Ale oczywiście chcemy w tej chwili doprowadzić do pełnego uzupełnienia tych zapasów magazynowych, dlatego że w okolicznościach kryzysu wokół Polski chcemy je mieć rzeczywiście przez cały czas do dyspozycji w pełni. Nie przewidujemy w tej chwili takiej możliwości czy takiego rozwoju wydarzeń, żeby gaz z żadnego kierunku do Polski nie płynął.
Następne pytanie, bardzo proszę.
Dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór. Wawrzyniec Zakrzewski, Radio Tok FM. Ja mam pytanie do pani minister. Wspomniała pani o przedłużeniu tej ochrony taryfowej do 2027 roku. Chciałbym się dowiedzieć, czy to oznacza, że będzie złożona jakaś nowelizacja tej ustawy, czy w jaki sposób miałoby to być rozwiązane?
Tak, będzie to nowelizacja ustawy, ewentualnie, czy na pewno nowelizacja ustawy, czy jako jedynie nowelizacja, czy jako pełen pakiet, bo kilka innych rozwiązań energetycznych też mamy na dzień dzisiejszy na stole. To zapowiadaliśmy też kilka tygodni temu. W każdym razie w najbliższych dniach to przedłużenie do 27 się pojawi. Przypomnę, w tym roku obowiązuje to rozwiązanie taryfowe.